Konferencję współorganizuję z Pomorską Specjalną Strefą Ekonomiczną. Głównie na strefę też chciałabym dziś zwrócić uwagę podczas tej konferencji. Czynniki rozwoju województwa kujawsko-pomorskiego. To ważne spotkanie dzisiaj z udziałem Zespołu Naukowego Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu, który to zespół przeprowadził badania, ma przygotowane analizy wyników badań dotyczące atrakcyjności, rzeczywistej, realnej atrakcyjności naszego regionu w zakresie przedsiębiorczości, w zakresie rozwoju biznesu. Chcemy, aby nasz region się rozwijał, a tym czynnikiem warunkującym rozwój jest przyjazny klimat dla przedsiębiorców, dla otoczenia przedsiębiorców, ale także to, co robi Pomorska Specjalna Strefa Ekonomiczna. Dodajmy lider w Polsce, bo jest to w rankingu stref, strefa numer jeden, czyli także kwestie związane z przygotowaniem przyszłych pracowników dla pracodawców, czyli współpraca ze szkołami technicznymi i branżowymi, czyli współpraca właśnie ze strefami takimi jak Brzeska Strefa Ekonomiczna. Dziś pan burmistrz Brześcia będzie przedstawiał przykład dobrych praktyk właśnie w oparciu o funkcjonowanie Brzeskiej Strefy Gospodarczej. I jeśli chodzi o ten wątek edukacyjny, to także, także przygotowywanie przyszłych pracowników, czyli to, co już we Włocławku odbywa się od pewnego czasu, bowiem jest specjalna pracownia, też finansowana przez Pomorską Specjalną Strefę Ekonomiczną w Zespole Szkół Technicznych. Jest współpraca z lokalnymi przedsiębiorcami po to, by młodzi ludzie, którzy zechcą wybrać kierunki techniczne, wiedzieli, że na pewno po szkole, którą skończą, po profilu, który ukończą, znajdą pracę. Ba, oni mają praktyki u przyszłych swoich pracodawców. To jest niezwykle istotne, żeby też kształcić pracowników pod kątem potrzeb i oczekiwań pracodawców.
Bo eksperci w tym raporcie wskazywali właśnie, że my mamy bardzo dobrą infrastrukturę i że ten klimat dla przedsiębiorczości, dla biznesu jest. Ale tą słabą stroną w naszym regionie, zdaje się, była właśnie jeszcze wciąż edukacja.
Edukacja akurat jeśli chodzi o, o edukację techniczną i zawodową, branżową, rozwija się, ale to rozwija się dzięki temu, że w poprzedniej kadencji wprowadziliśmy jako formacja rządząca zasadnicze zmiany w kształceniu technicznym i branżowym. Przede wszystkim właśnie powołaliśmy szkoły branżowe. To są te szkoły, które kształcą w określonych zawodach, także w takiej formule, że mają wpływ przyszli pracodawcy na to, jakich umiejętności będą uczeni młodzi ludzie. I to wszystko odbywa się właśnie pod okiem, czy przy wsparciu, ogromnym wsparciu Pomorskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Ja tylko przypomnę, że nie tak dawno strefa otwierała we Włocławku Centrum Programowania Robotów Przemysłowych. To drugie w Polsce było po, po Trójmieście. Trzecie powstało w Grudziądzu, czyli też w naszym regionie. W Grudziądzu przy ogromnej współpracy z samorządem miasta. Tam rzeczywiście infrastruktura miejska przeznaczona na ten cel we Włocławku przy współpracy lokalnego biznesu. To pokazuje, że ten system tak właśnie powinien funkcjonować, ale też dziś będą mieli głos lokalni przedsiębiorcy, biznesmeni, którzy również opowiedzą o tym, na co należy zwrócić uwagę. Ja mam ogromne nadzieję na to, i taki był też cel organizacji tej konferencji, że dzisiaj będą wypracowane konkretne wnioski, które później przełożą się na ich realizację, na może wzrost tej odwagi w obszarze inwestycji, bo przecież
Rozumiem, że Pani z tymi wnioskami do Warszawy pojedzie i popróbuje coś dobrego zrobić dla regionu.
no, pani redaktor, po to jest ta konferencja, ale ja tylko przypomnę, że, że mamy już ogromną swobodę, jeśli chodzi o działalność stref. Cała Polska ma być strefą, to też jest nasze założenie. Strefą nie tylko w sensie takim ekonomicznym, ale właśnie strefą technologiczną, związaną z innowacyjnością. To chcemy zrobić, to jest po prostu przyszłość i musimy to wyzwanie podjąć. My to robimy i po to jest ta konferencja.
Chcemy przede wszystkim poinformować coraz szerszą liczbę odbiorców o opracowaniu, które wraz z Uniwersytetem Mikołaja Kopernika przygotowaliśmy na temat badania atrakcyjności inwestycyjnej województwa kujawsko-pomorskiego, po to, żeby właśnie pokazać tą atrakcyjność realną, rzeczywistą i zachęcić inwestorów, zwłaszcza rodzimy polski kapitał, małe, średnie przedsiębiorstwa do tego, żeby realizowały swoje pomysły biznesowe, żeby inwestowały, żeby nie bały się obecnej sytuacji, bo to jest najlepsza sytuacja, jaka jest obecnie do tego, żeby inwestować. Więc zachęcamy po prostu poprzez te debaty do tego, żeby inwestycje w Kujawsko-Pomorskim się rozwijały.
Jakie są słabe i mocne strony naszego regionu, które mogą brać pod uwagę potencjalni inwestorzy?
Mocne strony to są te, które, których już nie posiada na przykład województwo pomorskie. Pomorskie z racji tego, że bliżej położone portów, jest nasycone dużą ilością firm, dużych firm, małych firm, średnich również, ale Kujawsko-Pomorskie posiada przede wszystkim tereny inwestycyjne bardzo dostępne i one są coraz bardziej dostępne i coraz bardziej ich jest ich więcej w związku z rozbudową infrastruktury transportowej. Poza tym Kujawsko-Pomorskie także stanowi duży kapitał ludzki. Tutaj jest jednak dużo rąk do pracy, jest sporo uczelni zawodowych, uczelni wyższych, które generują wykwalifikowanych pracowników. Zatem jest to miejsce, gdzie rzeczywiście inwestorzy znajdą odpowiednie warunki do rozpoczęcia inwestycji i w zakresie właśnie posadowienia takiej inwestycji, ale także w zakresie później jej prowadzenia, czyli poprzez dobrze wykwalifikowaną kadrę osobową.
A słabe strony?
Słabe strony, powiem szczerze, że nie, znaczy nie to, że nie widzę, ale, ale one jakby ustępują miejsca tym mocnym stronom.
Nie widzę.
Tutaj jeszcze warto też wspomnieć o tych czynnikach takich związanych właśnie z zrównoważonym rozwojem, czyli oprócz tego, że mamy dobrze prosperujący polski kapitał, bo jak Państwo przeanalizują nasze statystyki, to zobaczycie Państwo, że decyzje o wsparciu, które wydajemy w województwie kujawsko-pomorskim, to są te dominujące w naszej statystyce. Ich jest o wiele więcej niż na Pomorzu na przykład, gdzie też strefa funkcjonuje.
Czyli inwestorzy chętnie zerkają w naszą stronę.
Chętnie, tak. I tutaj są też dobre warunki życia, są też właśnie te kwestie na przykład środowiskowe bardzo y, y, sprzyjające, można powiedzieć, życiu y, pracowników, którzy jednocześnie mają możliwość rekreacji poprzez duże tereny związane z czynną ochroną, czy w ogóle ochroną jako taką środowiska, ale mają także właśnie możliwości podjęcia pracy. Województwo jest coraz lepiej skomunikowane. Oprócz autostrady A jeden powstają drogi szybkiego ruchu, więc te wszystkie jakby atuty powodują, że to jest dobre miejsce do, do życia.
A to ciekawy wątek, o którym Pan powiedział, bo to znaczy, że inwestorzy e, mogą też brać pod uwagę to, żeby tych pracowników pozyskiwać z innych regionów i proponując im dobrą jakość życia u nas, e, zachęcać do tego, żeby właśnie za pracą e, gdzieś tam się przemieszczali.
Oczywiście Polska się skurczyła, można powiedzieć, poprzez te korytarze komunikacyjne, poprzez rozwinięte szlaki transportowe, poprzez rozwijającą się kolej. W tej chwili można powiedzieć, że dojazd do, do miejsca pracy zajmuje bardzo często niewiele ponad pół godziny do, do godziny z takich terenów na przykład jak z Grudziądza do Trójmiasta, czy z Włocławka do Torunia, czy z Bydgoszczy za chwilę do Torunia, więc to są jakby miejsca dobrze skomunikowane, które nie są barierą do tego, żeby tą pracę podejmować w miejscach dalej położonych od miejsca zamieszkania.
I to już chyba nie jest tak, że za pracą wszyscy z Włocławka na przykład jadą do Warszawy, ale bywa i odwrotnie, że porzucają te wielkie miasta ze względu na to, że w mniejszych właśnie ta jakość życia jest lepsza.
Dokładnie pani redaktor wyjęła mi to z ust rzeczywiście, że, że ludzie czasami wolą właśnie mieszkać w spokojniejszym miejscu i poświęcić trochę czasu na dojazd, ale potem po pracy wrócić do tego spokojniejszego miejsca i tam realizować swoje rodzinne cele życiowe.